Perłowa dzielnica. Misja przedwczesny koniec, to jest jakaś najważniejsza, tak? Aż nie wiem, czy powinienem się na tym skupiać obecnie, czy może zaczekać trochę dłużej.
<laughs> You're a damn good shot, you know that?
Oh, I'm well aware. But thank you. It's very sweet.
Where'd you learn to shoot like that?
You really want to know the answer to that question?
You know what? Maybe it's better.
Mapa. No to jest najważniejsze zlecenie. Nie, to zostawię sobie jednak na trochę później, zapewne. Jeszcze pora poeksplorować. Jeszcze kolejne piętra. Tu już kiedyś chyba zwiedzałem na ten teren, no właśnie. To dalej się już nie przedostaniemy, to jakieś niewidzialne ściany i tyle. A z kolei w aptece? Nie, to już nie wejdę do środka niestety. No cóż. Ślady krwi jeszcze nie posprzątane. Kilka dni temu to widziałem. Nikt się nie zajął. No cóż. Do apteki raczej już nie wejdziemy, ale proszę bardzo, jeszcze nie wszystkie tereny były przeze mnie przeczesane. Tak jeszcze naokoło? Chyba nic tu po mnie. Jestem za wysoko. No właśnie, nie mogę wskoczyć. Jaka to jest dzielnica? Dzielnica Perłowa. Mamy też misję poboczną z tego, co widziałem w okolicy.
Dziennik artysty. Pamiętam czasy, gdy Rajski Port był małym miasteczkiem. Krawiger w tamtych czasach nie był to nawet pełnoprawny tytuł. Nie rozstrzygał żadnych sporów bardziej skomplikowanych niż bójka w barze. Teraz mamy zasady, których nie rozumiemy. Ograniczenia praktyk, o których ochronie nie myśleliśmy. Punkty kontrolne, granice, aresztowania. Dobrzy ludzie znikają w nocy i za co? Bluźnierstwo? Łamanie przysięgi? Prawa imperium pełnego cudzoziemców. Aedyr trzyma dzicz w bezpiecznej odległości, ale my nie rozumiemy, z czego zrezygnowaliśmy, idąc na kompromis. Pamiętam czasy, gdy Rajski Port był małym miasteczkiem. Bogowie, kiedy zmienił się w to miasto? Artysta jakiś pisał. Ale chyba się nie dowiemy jaki. No to miasto się rozbudowało na przestrzeni ostatnich lat, to z pewnością coś jeszcze zrobimy tam niżej? Moment. Czy ja już to wszystko szczegółowo pokazałem? W sumie nie jestem pewien. To jest ta główna dzielnica handlowa. Coś tu jeszcze mamy w okolicy. Wiele nie widzę. Tędy? To jest jakaś misja, czy o co chodzi? Nie kojarzę terenów. Moment. A to jakaś nowość.
If you need anything for it, I'm with you.
A, dobra, ten bohater, Falwa. Kiedyś mieliśmy misję poboczną od kolesia, ale znajdował się w trochę innej lokacji. Tej misji też nie do końca ją wykonałem. Nie wiem, czy to ma rzeczywiście jakiś wpływ na fabułę. Zobaczymy. A pewnie nawet nie ma. Znając życie, znając obecny standard gier AAA.
So, <laughs> the puny godkin wishes to speak with the great Thala. You and your countrymen are not welcome in this district. My district. Is that clear?
Nie chcę kłopotów, zdecydowanie jasne. Wielki i wszechmocny Talo. Nie słuchałam. Nie chcę kłopotów?
One little slip in my district, Imperial Lapdog, and it'll be the last you ever make.
Dla ciebie, szanowna pani sługuska imperatora, w takim razie będę uważał, by się nie poślizgnąć.
Easier said than done, little godkin. The streets of Paradise are slick with blood. Now be gone. Thala tires of your yammering.
W takim razie co jeszcze mogę zrobić w okolicy? Chwila, moment. Mamy coś wartościowego. Mamy też misję poboczną, ale to wolę sobie zostawić na trochę później. Zapewne. To już czytałem informację jakiś czas temu. Nie, może w takim razie warto by było wyruszyć na jeszcze wyższe tereny. Tędy? A to była rzeczywiście większa katedra. Do tej pory nie sprawdzałem i to by była nawet ta misja poboczna, to zostawię sobie ją no trochę może później. Na razie przeszukam regiony okoliczne. Jacuzzi. O, raczej woda nie jest ciepła. Informacje. Giuliano. Rozmawiałem z moim informatorem ze Stalowej Groty na temat zatrzymania twojej matki 13 lat temu. Niestety nie znalazł żadnych informacji na jej temat po aresztowaniu. Biorąc pod uwagę okoliczności, trudno mi sobie wyobrazić, że wciąż żyje. Mam nadzieję, że pocieszysz się faktem, że byłaby dumna, że kontynuujesz jej pracę. Ranulf, tak zwany. No to nie wiem, nie słyszałem o podobnych bohaterach.
If I had a skate for every time someone said I looked like that mural.
Tędy? O, jak poukrywane. Nie, piętro wyżej już będą zablokowane. Niestety rzeczy. Dodatkowe informacje. Dusza bez granic, rozdział pierwszy. A nie, to jakieś informacje w postaci, nie wiem, dialogów, skrótu fabuły. Wydaje mi się, że nie jest to nic super ważnego.
You knew.
Now there's a face I'd never forget.
Jak się nazywa ta dzielnica? Perłowa dzielnica, czy jak? Nie wiem, zaraz będę już przy wysokim mieście, mówiąc szczerze. Nie, tam już nie wskoczę, to już jest zbyt wysoko.
You can teach a person how to draw, but you can't teach good taste.
A, mamy sekret, ale niestety brakuje mi wytrychów. Już wszystkie wykorzystałem. Darmozjad. Jak się nazywa? Tędy?
If you don't take it, the Aedyrans will. The other Aedyrans, I mean.
Może w sumie warto by było zawalczyć na dwa pistolety. Zastanawiam się, czy to by było dobrym wyborem. Tak. Mamy w sumie tu jedną broń, tak? A na drugim zwykłej jakości. Na dwa pistolety bym nawalał. Nie wiem, czy ma to potencjał. Gram jak rewolwerowiec. Jeszcze będę się musiał zastanowić. Zobaczymy, jaki to ma potencjał w przyszłości.
If you'd like to be useful, I'm sure we have
Miałem kiedyś misję od kolesia.
one.
Może jakieś złoto będzie? Nic? Nikt już nie wrzucał monet na przykład. O, tędy. Nic mnie nie ominie. Wszystkie sekrety będą moje. Tak jest. Może jeszcze się wespnę. Nie? Nie da rady. Okej. Drzwi mamy zabarykadowane. To by świadczyło, że mogę wskoczyć do środka, rzeczywiście.
Ah, all my time in Paradise, and I never knew a painter lived here.
Artysta malarz. Patrzcie, jak żył. Tu już nie wskoczę. Ta broń to działa jak latarka w sumie. W świecie elektrycznością to dopiero. I chyba tyle. No coś tam zyskałem. A to jest handlarz, aptekarz. Już go widziałem jakiś czas temu. Ale raczej nie miał dobrych rzeczy do sprzedaży. Niby aptekarz, a miał jedną chyba miksturę leczącą. Myślę, że będzie o wiele więcej. A gdzie ja w ogóle wychodzę? Chwilę, moment. Nawet nie wiedziałem, że mogę aż tak wysoko wskakiwać. Patrzcie na to. Może jeszcze coś znajdę na dachach? Kto wie? Jeszcze wyżej. Potem też mogę się wspinać, to dosyć ryzykowne. Jezu Chryste! Dobra.
That's just neglectful. Who lets a park room building get that bad?
Jak ja się aż tak wysoko wspinałem, już nie pamiętam dokładnie. Przejścia tędy? Nie, to od góry. Chyba jeszcze tych terenów nie sprawdziłem do końca. Dzielnica targowa. Tam bym skoczył? Czy to ma jakikolwiek sens? Coś tam widzę. O, patrzcie, jakie sekrety poukrywane. No nie, brakuje mi wytrychów, halo. Wykupiłem wszystkie wytrychy w mieście i już nie mam co zrobić więcej.
Here it comes.
O, zjawy! Okej, i to w większych rozmiarach, ilościach raczej. No, raczej nie miały dobrych statystyk jeszcze więcej. One się respią w nieskończoności, o co chodzi? Od czego to zależy?
That's one for us.
Dziennik kupca. Kiedyś co miesiąc dostarczano mi wozy pełne rudy z suwerennego punktu, a dziś od roku cisza, albo w kopalni skończyły się zasoby, albo coś się stało z osadą. Tak czy inaczej nie mogę tak dalej prowadzić interesu. Okazuje się, że nie tylko ja się denerwuję. Wiele posterunków w głębi lądu zamilkło. Zaraza, zniknięcia, stworzenia oszalałe. Wszyscy słyszą pogłoski, ale nikt nie zna odpowiedzi. Tak dalej być nie może. Jesteśmy od siebie zależni. Jeśli nic się nie zmieni, zginiemy tutaj. Okej. To jest dosyć charakterystyczna lokacja. Wydaje mi się, że może misja poboczna by polegała na odnalezieniu tych terenów. Kto wie? Tędy?
Looks like another piece of that Woedica totem.
No, też jakaś misja poboczna, okej. Coś tam odkrywamy za wcześniej. Nasza skrzynia. A nie, dobra, nie mogłem odblokować, bo jest potrzebny wytrych. No cóż, w takim razie... Nie wiem, pora się wrócić? Tam doskoczę? To całkiem możliwe. Okej. Jak już jestem tak wysoko, to warto zobaczyć do końca. Patrzcie, ile mamy możliwości parkouru. To jeszcze nie wszystko sprawdziłem. Nie, niewidzialne ściany po raz kolejny. Już nie mogłem więcej zrobić.
Jeszcze wyżej. Nie. Już prawie poza tekstury wyłażę. To się nie godzi. Tam niżej byłem? Już prawie się zablokowałem. Co dalej jeszcze próbuję? Nie wiem. Nie, to dzisiaj szukamy sekretów jakichkolwiek. <laughs> Nie mam pojęcia. A tam już byłem, okej. Ta, tu już rozwaliłem niestety przejście. Już nie ma opcji, żeby więcej zrobić, okej. To już tyle wiem przynajmniej. Mogę się jeszcze gdziekolwiek dostać? Raczej wątpię. No nie wiem, czy takie odcinki są w sumie interesujące w postaci eksploracji świata. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. No to już nie widzę innej możliwości, niestety. No cóż. Ja już myślałem, że grę zbuguję jakkolwiek. Ty mógł jeszcze piętro wyżej doskoczyć jakimś sposobem. Może tak. Nie ma opcji. To już jest poza mapą raczej. O, nie. Nie da rady. To już testuję zbyt agresywne podejście. Niestety. Nic tu po mnie.
Go on. Juliana's inside. She doesn't bite, unless you ask.
Nie, to do tej pory poskakałem sobie po wszystkich terenach najwyższych, a jeszcze nie sprawdziłem nawet głównego przejścia jakoś super szczegółowo. Moment. Jak się rozgrywa w gry wideo. Mapa. Nic nie ma? Chyba rzeczywiście. Nie, to się muszę w ogóle wycofać z całej dzielnicy. Znaczy mamy jeszcze misję poboczną, to zostawię może na trochę później, nie wiem. Tu już byłem.
God, got a real ugly mug.
Informacje? Czytałem dziennik artysty. O, jeszcze jak wskakuje. Moment. Może coś z tego wyjdzie, ejże. Okej, dobra. Księga rachunkowa kupca. Na przedniej okładce księgi widnieje wiadomość. Okano, jutro mnie nie będzie, więc zrób mi przysługę i miej oko na most w pobliżu ambasady aedyrskiej. Miejscowe łobuzy kradną towary z targu i wrzucają je do kanału. Prawdopodobnie to jakaś zabawa, ale wiele z tych rzeczy wygląda na wartościowe. Daj mi znać, jeśli dorzucą coś podczas mojej nieobecności. Albo jeszcze lepiej, jeśli chcesz rozwiązać ten problem wcześniej, na własną rękę i popłynąć po to, to nie ma sprawy. To jeszcze był ktoś zwiady prowadził.
You should see the drunks try to grab the lanterns. Gets me every time.
Nie, to bardzo dobry punkt w sumie obserwacyjny, ciekawa sprawa. Tam doskoczę? A tu już byłem, okej. To skrót za wcześniej w sumie. Co mam dalej wykonywać? Tu już byłem.
Dzielnica administracji. Dobra, chyba w tym miejscu zakończę w sumie odcinek. To w sumie takie odcinki polegające na zwiedzaniu świata. W kolejnym materiale może tą misję jeszcze wykonam, a następnie pójdę na Wysokie Miasto i tam jeszcze zacznę skakać po wszelkich dachach. No wydaje mi się, że w miarę szczegółowo chyba tereny sprawdziłem. Nie widziałem jakichś kolejnych sekretów w okolicy, mówiąc szczerze. Tędy może jeszcze... Nie, to było chyba na tyle. Więc tak, jeżeli interesuje was kontynuacja przygody, to polecam zostawić lajka, dzwonka po kolejne materiały codzienne. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.